Siema ludziska. Moje pierwsze odpalone giery. Dla tych, co nie wiedzą, jest to wersja pełna. Wcześniej była jakby wersja niepełna, takie demko techniczne, chyba z 3-4 lata temu, ale się mogę mylić. No i demko techniczne było na około 40 minut. No hardcore to nawet przychodzi w niecałe pół godziny. Tutaj mamy już wersję full. To otrzymał każdy, kto kupił demko techniczne. Giera wyszła dosłownie dzisiaj. Wszystko dowalamy na fulla. Full screen. Będziemy starej. Nie wiem co to, ale ma być kurno dowalone. Dobra, gra własną grę. <laughs> No niestety próbowałem wcześniej z językiem włączyć, ale gra się wysypała. No będzie tak jak jest teraz. Polskiego z tego pamiętam nie ma. Będzie angielski za to. Kontrolko się nie bawimy raczej. Bo przeżymy tak gdzie jak. No to gramy. Można ze skina wybrać? No wiadomo co się rusza. <laughs> Najważniejsze. Może... Dobra. Wygłupialiśmy się, gramy. Jest dla pipek. Gramy na średnim.
We've arrived in the target airspace. The sky is full of thick clouds, and we've got strong winds and lightning.
Everything is fine for the moment. Drop site. I'm sending Wake your way for backup. Go rendezvous with him. As for that black hole, we don't have enough info. We're counting on your intel. According to satellite intel, General Lin's unit has already landed. Watch out.
Kurwa, typie, z metra chybiłeś? <laughs> To za lamus. Jak się strzela?
Shelia, this is Wake. I'm headed to your coordinates now. What's the situation?
Łyk.
I'm doing all right.
Łyk, chwilę. <laughs>
Okay, I'll contact you again later. Shelia, any anomalies with the black hole?
Swallowed up a whole mountain. But apart from the rain, there's nothing unusual over here.
The theory of relativity states that the greater the mass of an object, the more it slows down the flow of time. That means the time in that area must have been fixed several hours ago.
Życie gru, chujarzy. <laughs> Znowu z metra. To za boty. <laughs> Fajny mecz.
It's strong electromagnetic interference. Be careful.
The village is flooded, and there are high voltage lines still in the water. How do I get to the opposite shore?
Well, your power unit contains a particle wire ejection system. Give me a minute while I remotely unlock it.
To było piękne.
Shelia, there are several enemy ships closing in.
Whee!
What should I do?
The ship's armory. You should be able to.
No tak to ja mogę grać! Ale byłem wychwytem. Oh yeah.
No dobra.
Two more just appeared. Cross over to the opposite shore as soon as you've taken them out.
I'll handle it.
Kurwa, nie. <laughs> Nienawidzę skradanek. Ja lubię zabijać, ja lubię strzelać, kurde, słuchajcie, baza.
Shelia, several hostiles confirmed on the second floor. Don't get spotted.
When's this rain gonna stop?
Kurde. Na chillu. No, dzisiaj jestem trochę wypoczęty, ale trochę tak zmęczony jestem. No, wczoraj miałem jeszcze wycisk po streamie, jak mówiłem, 22 musiałem pojechać, matkę zawieźć na dworzec.
How longer do I have to wait?
Niestety 40 minut w stronę. Byłem na chacie dopiero po 12, więc jak wróciłem, to od razu poszedłem spać najzwyczajniej w świecie. Tak średnio się wyspałem. Jeszcze mnie tam trochę głowa boli. Nawet kefir piję, ale nie, żeby nie było niedomówień. Trzeźwiutki jestem, wczoraj nic nie piłem. Za auto prowadziłem. No i rozwalenie elegancko, szybko, sprawnie. Podejściem. Co dalej? Dobra. Ogólnie w grach nie lubię tego typu kwestii skradankowych. Mission to nie ja. Ja lubię sobie postrzelać. Wiecie, co kto lubi, co nie? Dobra, co to za upgrade'a dostaliśmy? Okej. Weapony to mamy zrobione. Co to jest? Lepszy strzał. Uuu, yeah. A, odblokuję już do końca. Jeszcze mamy? A nie, zero. Zero. Giera mi się ogólnie bardzo podoba. Widzicie, jak fajnie graficznie wygląda.
Dobra, stąd doskoczyliśmy.
Director Chen, I've moved away from the enemy patrol area.
The next pulse wave is coming. Brace yourself.
Roger.
Giera jest mega zrobiona. O kurwa! Ale mi to przyznało. Dobra. Znowu ci?
Shelly, are you okay?
I'm fine. My exo unit is functioning properly as well.
Good, but be careful.
No.
We still don't know what General Liz is planning.
A ty tam do mnie. A to wryja. Hehe. No i teraz umiem właśnie. Easy. O kurde, łucznik. Mogę odbić strzała? Dawaj, mogę odbić strzała? A, mogę! Dawaj. To się wpierdziela do bajta. A, dostał! O kurwa. Ładnie. Dobra. Ja nowego skilla mam? Kurde, dobrze, chłopaku. Elegancko.